Eureka, piktogram pierwszy, czyli znak zrobiony przez U F O w roku dwa tysiące czternastym na polu zboża w Wólce Orchowskiej. Po latach nawet prześwituje poprzez kolejne zasiewy zboża. Wólka Orchowska, Orchowo, Polska. Dwa piktogramy zrobione przez U F O w roku dwa tysiące czternastym i drugi w roku dwa tysiące dziewiętnastym w Wólce Orchowskiej są w tym samym miejscu. Pierwszy wskazuje na głowę człowieka na wysokim stanowisku decyzyjnym w liczbie mnogiej. Uwydatnione są w nim uszy. U F O, które ma postać nieludzką, przekazuje telepatycznie informacje do uszu tego człowieka. Nie wolno robić próbnych wybuchów jądrowych, bo zniszczysz siebie i środowisko i skazisz teren. Nie zmieniaj wirusów poprzez ich edycję, bo nie wiesz do końca, jakie będą tego negatywne skutki. Może dojść do tragedii w całym świecie dla całej ludzkości. I tak dalej. U F O mówi, ale ten człowiek nie chce słuchać i robi i tak wszystko po swojemu. U F O ostrzegało ludzkość i ostrzega przed samozagładą. Czas jest bliski. Drugi piktogram, czyli znak, który został zrobiony w zbożu przez U F O w czerwcu w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Powstał na polu z rosnącym zbożem w Wólce Orchowskiej w gminie Orchowo w Polsce. Co oznacza ten znak? Yin, Yang, kreska yin, Yang. Znak równowagi. Jest to starochiński symbol oznaczający wieczny dualizm rzeczywistości. Jakby odwrócona litera S oddziela część lewą, czarną z białym punktem od prawej, w przeciwnej kolejności barw. W filozofii taoistycznej barwa czarna oznacza yin, żeńskość, pasywny aspekt rzeczywistości, barwa biała zaś to yang, męskość, aspekt dominujący. Inne tłumaczenie wskazuje na zacieranie się różnicy pomiędzy dobrem a złem, bielą z czernią. Yin myślnik yang jest symbolem, który oznacza równowagę między siłami przeciwstawnymi, negatywnymi i pozytywnymi, pole białe slash pole czarne, dobro slash zło. Dobro i zło jest tym samym, jedynie są wibracje wysokie i niskie. Na zdjęciu piktogramu z Wólki Orchowskiej obok tego znaku jest widoczne U F O, które widzi przyszłość. Odcień w tym kole pokazuje klepsydrę, czyli czas jest bliski. W środku dużego koła, czyli głównego piktogramu znaku starochińskiego dobra i zła, widać, jak z ciemnej strony wyszedł koronawirus na stronę jasną, czyli na stronę dobra, i ma też znak klepsydry w swoim kole, jest on w rzeczywistości sferyczny. Czas jest krótki. Koronawirus przyszły, który się pojawi w Chinach w Wuhan w listopadzie tego samego roku, to jest jego widok. Wirus wkroczył z ciemnej strony do jasnej i walczy z dobrem, chce dobro zniszczyć. Jest to obraz globalnej, czyli światowej pandemii, jaka trwa. Znak jest to starochiński i z Chin wyszedł koronawirus SARS myślnik CoV myślnik dwa, który wywołuje chorobę COVID myślnik dziewiętnaście.
U F O daje znak, że coś jest związane z Chinami, czyli coś złego dla Chin i całego świata i czas jest bliski. Ludzkość będzie walczyć cała z złem, aby ocalić dobro. Uwaga, patrzcie na Chiny. czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego rok, fikcje, fakty, hipotezy, teorie, rozważania.